Dzień dobry, podobno film tu kręcą.
Yy, to dlaczego ja nie gram?
No właśnie, o co chodzi? Zacząłeś beze mnie, siemano.
Je.
<laughs>
Się wypłacisz. E, zobaczcie te złote puncini. Złote puncini.
Złote puncini bez żaróweczki, tyle powiedziałem.
No właśnie widzę, że...
Ale teraz przy bramie zobaczyłem, musiałem mi strasznie pierdyknąć, bo ja tam wszystko widziałem, nie?
No. Ale to jutro.
Wiadomo od razu, Victor Polska.
No łeb pusty. To nic się nie zmieniło.
Łeb pusty, naczyń pusty, wszystko, wszystko jest y, zgodnie z planem. Nie?
Tak jest. I zajebisty księżyc tak na koniec.
No właśnie, ładnie.
Ciekawe, czy złapię.
Przybliż będzie ten. Przybliż, przybliż, no.
Ale bardziej już nie mogę.
trzy, dwa, jeden, akcja. Siemanko, właśnie z biura. Wyszliśmy tutaj, mamy piękną aurę Wigry Suwałki, proszę Państwa. Możemy chyba murawę, co nagrać? To jest niedozwolone.
Jak najbardziej.
Nastroje są ok. Jedziemy Malow busem, za co też dziękujemy S K B Suwałki. Sponsor Suwałk również Malow, także dziękujemy serdecznie. Piękna aura, zobacz. To będzie nasze kiedyś.
To jest nasz.
No. Także jest ok, kamera znowu, kameraman, ale to taki urok tego vloga tutaj nie może być. Tip-top będzie jak zawsze na odpiedzie. Także co, jedziemy, zbliżamy się zaraz do Malowbusa.
Bo ty mi nie płacisz, to ja dlaczego mam robić dobrze?
Nie no, za darmo myślę, to jest uczciwa cena. Dajcie znać w komentarzu, czy uczciwa cena, czy jednak jesteście Team Sobol, że, że coś tam trzeba sypnąć, jakiś... Chociaż jak nie, sok jabłkowy gazowany był odgrywany niedawno. Także co, jedziemy. Yy, Latvia International. I co ciekawe, trzeci sezon B D M Vloga, można powiedzieć. Także historia znowu pisze się na naszych oczach. Tak, tak to powiem. I w tle, no piękny wehikuł, no nie ma takich już, nie ma takich egzemplarzy.
Pięknie.
Jazda!
Przebieg znikomym, bo tylko czterysta szesnaście tysięcy. No to jedziemy do P G R-u.
Tak jest, wszystko się zgadza, jedziemy. I tyle. Łapka w górę, byczku.
Tu kolega powiedział, że zaraz nie wytrzyma z... Z czego nie wytrzymasz? Przypomnij?
Z ciśnienia. No bo tak sobie jedziemy właśnie, zdobywamy metry trochę jak w rugby albo w, w futbolu amerykańskim. Już tak nie wiem, z pół godziny stoimy i metry zdobywamy, tak dwa metry do przodu raz na piętnaście minut jest, jest okej, nie? Tak, tak można jeździć i podziwiać tutaj pola, pola wokół, zobaczcie jakie piękne okazałości o tam można pokazać.
Nie można.
Pokaż.
Nie.
No weź pokaż. I sokiem jabłkowym ci zapłacę. I tam, tam są o wiele lepsze pola, tam no to coś pięknego, coś pięknego, zobaczcie.
Tam nie ma żadnych pól, tam się pali styrta.
Styrta, ale już wypalona, zobacz.
Ła.
Ale jest naprawdę, no nie wiem co, co się dzieje. O!
Tam styrta się pali, styrtę podpalili.
Tak o, ale widoczki fajne, zobaczcie, fajnie, fajnie to wygląda. No i tyle, no, jedziemy, jedziemy na Latvia i nie wiem, z półtorej godziny nam zostało. Jest okej, bojowe nastroje, lekko senne, bo tutaj pada, stoimy, nie jedziemy.
Lek...
Ale jest git, jest git.
Można powiedzieć, że też lekko obolałe. Ale to tylko może trochę ja, bo tu kolega raczej jest cały.
Ale ruchy operatorskie, coś pięknego. Co tu się dzieje? Pa, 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 <laughs> co robi? No chłopiec w szoku, chłopiec w szoku, co tu robi. A tu zobaczcie, na przebitkę będzie... Co będzie? Szyba myta, zobaczcie. Sztos.
Szybę zamknął.
Hehehe. Idziemy. <laughs> O, znowu wy? <laughs> Siemanko, chodźcie. Pokażę wam, jak ręce myć. Normalnie tak wodę odkręcamy. Multito tu putos. Washinges manges. I rączkos kliros. Mamy też nowy sposób na tortury. Jeżeli kogoś chcecie torturować, to włączcie mu litewskie radio. Dwie godziny z tym jechaliśmy i ja już muchachos grandos jest, nie? Już jest niedobrze. Także tyle, mamy postój po tym... Postój po postoju, bo sobie staliśmy w drodze. Więc tak, tak to było. A, Litwa, Litwa. Aż mi się przypomniał osiemdziesiąty czwarty. Wilno, coś pięknego, piękny wyjazd to był. Aż łezka wokół tysięcy. Chodźcie, siadamy, jedziemy, nara.
P Z trzeba też wyciszyć. Jo, jo, aha. I co, no witam w tym pięknym, słonecznym dniu, za oknem słońce, także nie skłamałem, jest słoneczny dzień, to nie jest fotomontaż. I co, wybieramy się na halę, godzina około pewnie siedemnasta, będziemy grać, napierniczać, smecz przekątna w linie, to było trenowane, zrzutka do środka po tasiemce też było trenowane. I tyle, no, nastroje są wesołe, elegancko lecimy, a mnie nie ma. Jestem dalej. Dlatego z tobą nie umówiłem do końca, nawet jest nas dwóch. Albo trzech. Albo czterech. I tak to wygląda. No i co? Wyspani, najedzeni. Nic tylko grać. I się... Nie powiem, ale rymuje się. Także tyle. Coś powiesz? Czy, czy... <laughs> Wyobraź sobie sy- sytuację, ja tutaj stoję, gaworzę do was, jakże inaczej. <laughs> I weź zrób stop klatkę twojej twarzy, a mój operator wygląda dokładnie o tak. <laughs> No i weź to zachowaj powagę, człowieku. <laughs> Amazing player i co powiesz ty?
Asiu, pozdrawiam.
Asię pozdrawiam. Okej, no to pozdrawiamy Asię, tak jest, tak jest.
Tyle, tylko tyle.
I łapka w górę i albo w dół, jak tam chcesz, ale subskrypcja i inne takie.
Ej, ja dam łapkę w dół, bo ja nigdy nie dałem łapki w dół dla ciebie.
Jedziemy.
Tobie. Dla ciebie.
No jak tu się poprawia Podlasiak nasz tutaj, Suwalczanin.
Ale y, chyba założę fake konto i zhejtuję cię każdy, pod każdym filmikiem.
Tobie, no.
Tak dla zasady po prostu, żeby to, to było takie wiarygodne.
Ale mów dla widza. Dla celowo, celowy zabieg stylistyczny. Okej, i tym akcentem.
Nie, nie nagrywa się od dołu, głąbie.
No bo ale to ty nie podążałeś za kamerą, zobacz, jakie fajne ujęcie. Tu, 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 tu. O kurna, ale to...
<laughs> Nie, a ja nie nagrywam, tylko wiesz, tak trzymam telefon.
No na bank, ale to prawa autorskie będą, więc to będzie i tak wycięte. Jeżeli nagrywasz.
Nie nagrywam. No zobacz, no przecież to się nie nagrywa.
A, faktycznie, no dobra. To co ja mogę powiedzieć, no w starożytnej Grecji pakowano się w dość nietuzinkowy sposób, który teraz raczej nie zaprezentuję, szkoda, szkoda rakiet. Ale wyglądało to tak, musicie sobie to wyobrazić, że była taka walizeczka, oczywiście od Victor Polska w, staroży- w starożytnej Grecji już to było, już znali się na rzeczy, wiedzieli o co chodzi i na przykład tu sobie wyobraźmy, że to się nie domyka, prawda? No to kładli się o tak i robili tak zwaną ludzką kanapkę z siedem osób, musiało być minimum. Jedna na drugiej piętrowo i wtedy przychodził Wodzirej Kadzirej i robił po prostu Magnificenta Politaka i zamykał. Tak się pakowano w starożytnej Grecji. I tym właśnie sposobem też się spakowaliśmy. Jedziemy na halę grać.
Ladies and gentlemen, on my right, Quentin Roget and Louis Ducrot, France. And on my left, Mikhail Sobolewskis and Adam Szolc, Poland.
Quentin Roget to serve to Adam Szolc. Love all. Play. Service over. Twelve, seven. Service over. Service over. Correction.
Game. Service over. Service over. Eleven ten. Interval. Service. Service over.
Game. Service over. All. Service over. Four, three. Service over. Service over. Service over. Four.
Service over. Service over.
Aż takiej napierdalanki nie było ogólnie. Może trochę za, za siebie. No i co, jesteśmy po, po meczu, świeżutko, parę minut po. Już ustaliliśmy, co poszło nie tak. No i co, no, życie. <laughs> Pierwsza runda. Teraz co, jedziemy na, na Hawirkę. I tyle, no nie wiem nawet co mam, co mam powiedzieć. No nie, albo powiem to, co szybko podsumowaliśmy. Pierwszy set na stojąco trochę graliśmy, mam wrażenie. Byliśmy cofnięci o pół metra, nawet może metr z tyłu kortu. Przez to cały, większość seta wybijaliśmy, a Francuzi mieli w miarę, w miarę stabilny atak. I dobrze, dobrze, dobrze nas skończyli, jeżeli miało, mieli lotkę w górze. Drugi set my trochę podeszliśmy, więcej zrzucaliśmy na siatkę, zrzuty graliśmy i tak dalej. I było już ciut, ciut lepiej. I mieliśmy przez to też atak, nie? I, i tyle. A trzeci set była taka mieszanka, no ja tutaj serwis, to na pewno się przyznaję, serwis do końca nie zagrał.
No to te błędy właśnie, że mieszanka, bo graliśmy stylem mieszanym, czyli trochę jak z pierwszego seta i trochę jak z drugiego seta, że okej, były akcje, ale właśnie się te błędy nawarstwiły proste, typu serwis yy, i tu z mojej strony, więc yy, no co, bra brak, nie wiem, koncentracji. Wydolnościowo w miarę dobrze się czułem, więc chyba okej. Wydolnościowo moglibyśmy pewnie, wiesz, takich dziesięć meczów zagrać, więc to na pewno nie w tym rzecz. No ale co, no, no technika też na pewno, kurna, parę razy backhand to sztywniutko, <laughs> kurna, to będą takie te kalambury tak zwane, nie? No i tyle, no żegnamy się z Latvia International. Rok temu była blaszka, w tym roku bez blaszki. Powtórzyliśmy wynik sprzed dwóch lat w takim razie, bo pierwsza runda. I tyle, no pozdrawiam serdecznie. Jedziemy dalej, kolejny turniej. Będzie co, Polish chyba, tak? No to kolejny turniej Polish, trzymajcie kciuki i jedziemy dalej, no, takie życie jest. <laughs> Będzie jako taki timelapse.
Szanowni Państwo, jesteśmy na Łotwie.
Ja to kurwa wytnę, więc nie musisz gadać.
Coś pogadam coś.
Nie, bo już za dużo materiału będzie. Ale jak to cię pocieszy, mogę twój ryj dać na przebitkę. I tym właśnie sposobem też się spakowaliśmy. Jedziemy na halę grać. I srać, inne takie. No na pewno, na pewno to puszczę, tak. Na pewno to puszczę, na pewno. Dobra, weź, bo mi komputer wybuchnie, kurwa, jak tyle plików.
No ale przecież będziesz na moje montował.
Jak tyle plików będzie. No na twoim, na pewno.
I co powiesz, panie Adamie? Nic. On nic nie mówi, on po prostu działa.
Muszę swoją mordę sobie nagram.